No już jest, taki mamy.
2, 3, L, 2,
No my niestety, no. Nie, no ale w sumie bardziej jesteśmy dla odpoczynku, nie?
2, 2, 2, 2, 2, 2.
Tak żaby trochę chcemy.
I wanna give my life in bowl,
I słońca. I słońca, tak, no bo jednak w Belgii cały czas jest deszcz i pochmuro.
Then golden drive all the trail dog.
Ja kiedy tam nie jestem, to tam cały czas słońce. Ja cały czas mówię teraz.
Naprawdę? To kiedy ty tam jesteś?
In a man in the world.
Tak. Tak, ja mówię, o co chodzi tutaj,
Nie, nie.
In a man trail dog.
tam cały czas słońce tutaj macie. Ja mówię, na co ty narzekasz, że ci się tutaj tak
Took it out and
No to super
nie podoba.
in a man in the
trafiliście, jak jesteście w Belgii,
Nawet
morning.
bo...
kiedyś w zimie tam byłem, ale tak mniej więcej co parę miesięcy tam jakoś tam przejeżdżam się.
Tickle. I want hello, I'm alone. I don't want a trick ball. I want very full of dread. I wanna give you.
Bo właśnie w Anglii chyba jest bardziej deszczowo, co?
Give. I wanna give my life to you and I wanna give my life to you. I wanna give my life. I wanna give my life. I wanna give my life to you. Pushing tails from the train. Pushing tails from the train.
Nie ma.
No.
Już myślimy, jak się tu przeprowadzić.
To ktoś mi mówił właśnie, że do Anglii właśnie warto pojechać coś zarobić, ale pogoda jest straszna, że jeśli taka depresyjna, nie?
Ale 3 miesiące wtedy do Anglii trzeba było wracać.
Ostatnio była taka w Belgii właśnie, że ja miałam tyle roboty, mówię, nie, ja już nie dam rady.
Od czerwca do końca sierpnia, bo tutaj było na 40 stopni.
Tak, no właśnie, ja też tak mówię, teraz w lutym mi już jest za gorąco, na przykład wczoraj mi było za gorąco.
Teraz to jest fajnie.
A my najśmieszniej wylatywaliśmy wczoraj, miałam na komputerze cały czas wyświetlone pogodę tutaj, nie?
Hello. Michał, mam cię całą skamerować.
Że było tam mniej więcej 20, 22, no ale ostatnie 2 dni to było 13 i wczoraj tak jak było 11, nie było 11 i deszcz.
Superman!
Myślę, kuźwa, jak ja mam się pakować z dzieckiem, jak ja się spakuję, nie?
No.
I ten, spakowałam sweterki, jakieś długie spodnie. My tu przyjeżdżamy, nie mamy w czym chodzić.
Gorączka jest.
Normalnie. I jest cały czas tak słonecznie?
Non stop.
Cały czas jest
My
Non stop.
słonecznie.
Jakieś chmury były,
przyjechaliśmy, nie było ani jednego.
Tak?
w poniedziałek były jakieś chmury, ale te chmury nawet czarne były.
And your trail of the draw.
Tak.
One były gdzieś tam daleko.
Don't love him, he
Było widać.
Tam gdzieś one jakieś chmury, ale one nie dotarły do
loves me. I don't love him and I won't love him because he loves me.
Ja dlatego, że akurat
And I don't love him. What about me? Am I the trolling? Paul troll? Am I sexy? Am I a good girl? Am I not up? I don't have to not be another truck and any on a go. I don't have to be in a boy. I don't have to be in a boy, but I do have to be in a troll.
Zobaczcie, w lutym, nie? W lutym.
Michał, coś nam zaśpiewaj.
Chciałem
Twinkle.
byłem na takiej wyprawie i powiedział mi, że są po prostu takie
Co? Coś nam zaśpiewaj.
Dobre, dobre.
a najcieplejszy jest do 14.
Jest bardzo dobre na sprzątanie.
Tak jak wczoraj.
Nie miał nigdy czasu.
Wczoraj tutaj załóżmy tak 25,
Ledwo zjadł śniadanie. Zaraz biegł do lasu.
Co da takie małe śmieci?
Następnym razem też
Jutro to zamiotę. Dzisiaj ładnie słońce świeci, mam na miód ochotę.
Znajomy, że w Dominikanie są tylko
Aż pewnego dnia w południe zajrzał smok do misia i powiedział, jak tu cudnie mieszkam to dzisiaj. Na sprzątanie nie masz chęci. Widzę, misiu drogi. A to huśta pięknie kręci, a to lubią smogi. Gdy leżą śmieci, zaraz smok przyleci i żary bury będzie cały świat, bo wszystkie smogi mają brudne nogi i brudne uszy i łap.
Nie jest takie to całe.
Miś Barnaba odpowiedział, smok z pilotem w łapie. I siedział przy telewizorem na jego kanapie i wyjadał miód misiowi prosto ze słoika. A miś wielkie oczy zrobił, patrząc, jak miód znika. Gdy leżą śmieci, zaraz smok przyleci i szare bury będzie cały świat, bo wszystkie smogi mają brudne nogi, brudne uszy i nie miał łap. Z wielkim krzykiem do ogrodu smok się dopiero do porządek odleci, więc Barnaba sprzątnął śmieci. Gdy nie ma śmieci, zaraz smok odleci i kolorowy będzie cały świat, bo wszystkie smogi mają brudne nogi, brudne uszy i nie myją łap.
Dobra. Dobra, już.
Gdy nie ma śmieci, zaraz
To jest okej, Michał. Niech się skończył film, bo